Breathe whatever, feed this machine that's alive in me. Oh, monstrosity, eat the energy and get down and dirty with my enemies. So close, now I can show you all the inner working things. The heat movers, better never envy. Make it, make it, make it, make it, make it feel heavy.
Yeah!
Hej, to znów my! Latające cegłówki! <laughs> Jak to brzmi?
<laughs> Dobra, to może y, się przedstawimy, tak, tak.
A tak serio to jestem Majki, nie?
To z tej strony Precel. I, i właśnie podjeżdżamy windą do... Dokąd podjeżdżamy windą?
My jedziemy w dół.
Co to się tam...
Coś się zamyka.
Co to tam jest?
Czekaj, to nic pierw eksploracja.
Czekaj, czekaj, bo to jest właśnie Amuniation.
Aha, full.
Ta, mówi, że już full?
No.
Fulla. Y, tam się coś ruszało, ale dobra, to, to, to w ogóle olać, tak?
To...
Olej, olej, to...
No. Coś jest nie tak. Ty, a o co chodzi z tym terminalami?
Coś tu, coś tu się rusza. Coś tu się rusza. Dobra, dobra, y, szkoda tracić czasu, idziemy dalej.
Czekaj.
Bez mulenia.
A. A nie wiem, o co chodzi z tym tuningacją. A dobra, gdzie mamy iść? Iść tutaj.
B wskazuje mi, gdyż iż musimy wejść w te drzwi, bo... Bo co? Bo disco!
Bo tu jest...
C, p, c.
Tu jest mięsny, chciałem powiedzieć. A to jest ten.
A to jest discoplex.
Krzyżowy. Jezus mu.
Co on chce? To jest samo zło.
Dobra, dawaj.
Gdzie ty jesteś? A, tu już.
Przed drzwiami.
Dobra. Wbiliśmy.
Uh. What the fuck?
Odcinek drugi ciekawie się zaczyna, ja tu widzę.
No.
Więcej tych trój... Kręgos... kręgosłupiaków.
Fuck.
Masz jakiś problem? Chcesz ci pomóc?
Nie, gdzie? Użyłem mojej super łapki. Łapki, fapki.
Oj, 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 oj.
Łohoho. Tu jest ciepło.
Ten świr ma świra na punkcie świra.
A czemu on... Jezus, to ożyło.
Ej, ale to, to nawet nie wiesz, kiedy tu umiera, kiedy żyje.
Nie? Ej, już jest ciepło. Ciekawe, co będzie dalej.
Ej, ale tu jakiś taki dzi- dziwny głos mówi, nie? Ty, ty, ty słyszysz?
No. Tak, wiem, bo w ogóle powinniśmy ten zwracać uwagę na fabułę, mamy wjebane.
My idziemy i rozwalamy.
Brałem. Znaczy się ten. Ale nie pasuje mi ta broń, ma mało ammo strasznie i strasznie, znaczy szybko schodzi.
A który masz? Kuszę?
Nie, ten drugi. Wow. Tą podróbę Uzi, nie?
O, ho, ho, ho. Jak to się na ciebie rzuciło? Nieszczelnie.
Fuck.
Oho!
Dobra, dobiję.
Ej, to trzeba jednak y, dobijać jeszcze, bo to się rusza.
No.
A to jeszcze może żyje.
Trzeba uważać, nie żyje.
<laughs> Ja zrzuciłem na ciebie.
Tutaj nic ciekawego nie ma.
I teraz dyskoteka w windzie.
Progres. Znów winda. Co ciekawego jest na ścianach? A nic. L T S.
Y, aha, trzeba jechać, tak.
<laughs>
I teraz tu powinna grać taka fajna muzyczka. Tiu, tiu, tiu. O!
Washington Station.
Ty, ja już nie mam hełmu, już nie wyglądam tak epicko.
Give me a hand. Okej.
Ty jesteś magiem. Rick?
A nie mogę tego jeszcze przeciągnąć.
Czekaj, czekaj, yy, tak. To tu, to tam, to...
A we dwóch chyba musimy. Nie. Jak ty to zrobisz?
Ja po prostu, ja po prostu mam siłę.
F? Celujesz F i co?
I po prostu y, przecią- stoisz w jednym miejscu bardziej i przeciągasz po prostu. W bok myszką.
A, a w bok, a kurczę, jakby ten.
No i czekaj, i teraz co tutaj trzeba zrobić?
No. Teraz to w bok odstawić.
Yy...
Nie, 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 jeszcze raz obkręcić.
Nie, trzeba to wypchać. Bo w, to, bo w drugą stronę nie pójdzie.
A no tak. Dobra.
Czekaj, ja muszę się przejść. O. Dobra, dobra, teraz musisz to wyciągnąć. <laughs>
No co?
Siła.
Masa. No. Ja chciałem.
Dobra, masz. Ej, ja to chyba dalej trzymam.
No.
To jak się już to już się do tego przyczepię, to już się przyklejam.
Eee, ty noob jesteś.
A tu patrz, jakaś, jaka moc tutaj jest.
Ty, coś, coś, coś zepsuliśmy, jakaś bateria wielka.
Ej, to by wystarczyło do...
Ty, czemu... Ej, a serio, tu pisze Danger. O.
Ej, a serio tu pisze, że tu mamy wskoczyć? Nie ma spacji.
E, i co? To się tak pojedzie?
Ej, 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 ej. O, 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 o.
O, tu jesteś. Dobra. Co teraz? Tu jest zamknięte. Nie. No, czekać.
Weź się schowaj, bo mogą strzelać.
To się nie chowa, to się przeładowuje.
Tu się po prostu wbija z...
Naciśnij se, naciśnij se kółko, to albo będzie strzelał w pionie, albo w poziomie. Lol. Znaczy celuj kółko. <laughs>
A ty to widzisz, jak to się obraca?
No.
To bajer.
Patrz, patrz na to.
Ja. Ja myślałem, że to nie jest aż tak zsynchronizowany kop.
No nie? Dobra. Wow.
Co tu się dzieje?
Ale napierniczają. Dobra.
Czekaj, ja tu zaraz ich odstrzelę.
Bieg, bieg. Moja lewa. Ej, co jest? Mówię, moja lewa.
No dobra, może... Twoja, twoja lewa?
Kurczę, nie da się zaskakiwać?
Nie trzeba zejść po drabince, wiesz. To jest taka gra akcji, że tutaj cię może zabiją, ale ty musisz zejść po tej drabinie. To jest... To jest właśnie... Yy, przemyślane to jest po prostu. To trzeba być bardzo dob dobrym drab drabmistrzem.
No właśnie widzę.
Biegnij!
Nie lubię takiego czegoś. Biegnę.
Biegnij! Biegnij, bo nam ucieknie! Ej, a gdzie ja?
<laughs>
Ej, no... Ja byłem pierwszy... O! No tak, byłem pierwszy.
Nawet jakbyś był drugi, to byś był pierwszy.
Ja za... Ej, a ja chyba coś miałem klikać, żeby cię wciągnąć.
No. Nie. Miałeś. Zobaczymy, jak to będzie daleko. Jak będzie daleko, to zetniesz.
Nie, no nie, nie jest daleko.
No.
Raz, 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 raz.
I teraz pamiętać, klikać E, klikać E. Żeby nie upuścić y, tego bez zbroi. Bo on ma gorzej. Trzeba pomagać słabszym.
Ta.
To mam klikać czy trzymać?
Klikać.
Ale dobra ze mnie wyciągarka.
Fu, kosmos.
Trzt.
Mierzysz czas?
No tak, dziewięć minut i ileś tam sekund.
To do piętnastu.
Nie ma spania. Do roboty. Już, już wstajemy. My boy.
<laughs> Jego chłopak.
<laughs>
Jeszcze w dodatku dziecko? Nie.
Ale patrz, ale on ma tu komputer nawet przy sobie, o. Zawsze może grać. No life.
No nie. Ja bym widział siebie.
To ja się nazywam K- Krewer jakiś? Carver?
Nie. To po prostu latająca cegłówka. <laughs>
Chapter drugi.
Nie.
On your own.
E,
On. Own. Klown.
tak, tam to wiele detali, a czy wiele szczegółów. Tu są drzwi.
Ale patrz, bez, bez tego hełmiku to on wygląda jak, jak jakiś opluty. Patrz na jego twarz, taki opluty.
No trochę, no trochę ma rozwaloną.
Rozdzielić się.
E, to raczej nie tu. Na pewno nie tu. Jakieś medipaki? Nie. Nic dla nas? Odpaliłeś skrypt.
Tak. Ale wiesz, ja odpaliłem skrypt, ale ty tam stałeś.
<laughs>
O, piętnaście sekund, odliczaj.
No. Ten, nine, five, four, three.
<laughs> Brawo.
No bo napisy mnie zmyliły. One. Yep. Roz, rozdupcy się. Nie, żyje.
A to co to na, za nadgryzione jabłko? Nadgryzione i zostawione.
Nie wiem.
Zgniło.
Jakiś trochę zrujnowany księżyc. Ziemia.
Ile syfu. No to jest złomowisko, to nie jest ziemia.
To, to, jak nie, ziemia.
Tak, tak. Mhm. Ej, ona wygląda jak małpa.
Ej, stary, jedna laska na pokładzie.
A nie, to nie małpa. Wydawało mi się.
To Japan. O.
O, i sosu. Mówisz, że sosu jej brakuje.
C M S-u? Kurczę, chamsko tak rozlać ten sos, sos na szablon C M S.
I pięćset kopniaków.
Nie ludzie, my znamy angielskim, po prostu sobie ja robimy.
No chyba ty. <laughs> Ominki.
No, muminki.
Pią. Fajerwerki.
No, to będzie ślicznie.
Clear! Move, move, move!
Trzymaj się. Nie puszczaj.
Coś mam klikać?
Nie, ale nie puszczaj się przypadkiem.
Teraz będziemy latać. Dawaj, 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 dawaj.
Biegnij. Kurczę, co?
I dobra. Pistolet na gwoździe. Przygwoźdź ją. Tutaj, do podłogi. Już. <laughs> Jakiś B P y, ten. Sud.
No, paliwo staniało. Dobra, stary.
Nie, raczej mi się wydawało, że to był jakiś y, strój y, tego sprzedawcy z B P.
Aj. Ja lotom. Ała.
Miota nim jak...
Nie mogę oddychać.
Jak szkłem.
A propos szkła, to spierniczę, bo pęka. Jestem za... Kurczę, dajcie mi pada do tej gry.
Dobra, ty idź pierwszy, bo jak się zderzamy, to... To to się źle kończy.
Serio, potrzebuję pada, ja nie umiem grać już na, <laughs> na klawiaturze i myszce. Chociaż na padzie też nie. <laughs> W nic nie umiem grać.
To nie graj.
Dobra, cześć. <laughs>
Dobra, już masz kombinezon, nie płacz.
Pół.
Jakie pół?
Bo nie mam hełmu.
No a może być taki na motor? Proszę bardzo. Łap.
A? No, na pewno.
Trzy. <laughs> Widzisz, beze mnie byś sobie nie poradził.
Dobra, motorowerzysta. A stąd trzeba się dostać.
O.
Press shift. Dobra.
I gdzie mamy się dostać? Tutaj, tak? Dobrze trafiliśmy?
Nie. Aha.
Yy, a tutaj... Co ja tu... Co tu? Dlaczego to nie działa?
Nic.
A, ty odciągnęłeś, a ja nie mogę?
Boba były odciągnięte już.
Aha. Yy, I co my, i co my z windą wylecieliśmy?
Nie no, zobacz.
W kosmos?
O. Zobaczyłem, wiesz, że niebieskie strzałeczki, to myślałem, że to samo co w pociągu, nie?
A, tu już można sterować.
Aha, ta.
A co, my jesteśmy takimi małymi statkami?
Nie, jesteśmy ludzikami, którzy strzelają do min. I unikają gówna. What the fuck is this? Najlepiej sobie, wiesz, celuj no stop, to będziesz widział. Właśnie, kuźwa, ściana mnie rypła.
Izak, Izak, nie w ścianę.
Sorciak. Musimy to przejść.
Tak, to trzeba jakoś przetrwać po prostu.
No, niestety.
Ratuj! Dedłeś.
Nie, nie miałem gdzie uciekać, miałem pomiędzy tym, miałem minę, a przed sobą ścianę.
A ja bym walnął w ścianę, ale mina mnie odrzuciła. <laughs> A, u, pomyliły mi się teraz postacie.
Czy... O. Fuck!
Dawaj, dawaj, dawaj! Nie, nie gadaj, że zaraz w ścianę przywalisz.
Ja jeszcze nie. Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Fuck, fuck. Ale jest dobrze. Kurczę.
Ja. To, to jest nie...
Fucking shit. Ja pierdzielę, zwolnij, chłopie. Wiem, że masz fajne buciki, ale...
Nie da się.
Wiem, że się właśnie nie da.
Chciałbym, ale wiesz. To jest takie życie, jak w Madrycie.
Oho, ściana. Duża ściana.
Jest, przetrwaliśmy to.
Skrypt. Na całe szczęście. Myślałem, że znowu w początku. <laughs>
Saving, dobra, to w razie czego odtąd zaczynamy? Wolniej, odleciałeś. Dawaj kuszą się dopnij.
Jak?
<laughs> Ty, ja po... Nie, myślałem, że poleciałem. O, o.
Wiesz co?
Gdzie mamy lecieć?
E...
B.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dlaczego tak szybko? Dobra, no, no to no, trudno.
Pa.
Żegnajcie.